Hej, u mnie sporo zmian, jak zapowiadałam w poprzednim filmie. Nie zrobiłam jednak restartu, ponieważ stwierdziłam, że dam szansę temu, co jest i jeżeli teraz się nie uda, to wtedy zrobię restart. Zrobiłam bardzo dużą wycinkę, poprzesadzałam sporo roślin i dużo rzeczy uporządkowałam. Najwięcej tak naprawdę poświęcenia i czasu potrzebuje Eleocharis parvula, czyli nasz trawnik, który jest w bardzo fatalnym stanie. Jeżeli macie jakieś dobre pomysły, co można by zaradzić, proszę bardzo. Jakoś staram się, aby to odrosło, ale niestety mi nie wychodzi. Zastanawiam się również nad tym, aby po prostu dosadzić jakąś inną roślinkę trawnikową, która może będzie łatwiejsza w utrzymaniu. Nie wiem, może po prostu nie mam szczęścia do tej roślinki. Jak wiecie, mamy u nas glonek, który głównie pojawia się tutaj. Walczę z nim, korzystając z rad w komentarzach na moim kanale. I ten w podłożu, tutaj glon, zwalczam używając wody utlenionej. Dziękuję bardzo za dobrą radę. I jak widzicie, tutaj są takie przerywane elementy, gdzie już dzięki tej wodzie utlenionej ten glon znika. Na pozostałe jakieś tam małe niuanse na roślinkach również korzystam z Waszych uwag, czyli używam makro, potasu, karbo. Zrobiłam nową bimbrownię. Jak widzicie, w lewym rogu mam dwa filtry. Do tego pierwszego mniejszego filtra Aquela jest podłączona rurka, w środku w niej jest patyczek bambusowy, przez który leci sobie CO2, rozdrabniane jest jeszcze w filtrze i wyrzucane, o właśnie co zauważyliście, wyrzucane w wodę. Chciałabym, żeby jak najlepiej rozpuściło się to CO2 w tej wodzie, żeby jak najwięcej pozostało. I tutaj również miałam problem, pisałam w komentarzach pod poprzednim filmem, że dążę do ustabilizowania mojego zbiornika, ustabilizowania NO3 i PO4, ponieważ staram się utrzymać to na poziomie 1 do 10. I ostatnie testy pokazały niestety niedobór fosforu, który wyniósł 1, a azot miał aż 20. Więc fosfor muszę podnieść do 2, tak, żeby mieć zachowany stosunek 1 do 10. Mam też dość spory problem z wysokim pH.
ponieważ jest ono nawet do 8,5, więc tutaj nie wiem trochę, co mam zrobić. Jeżeli macie sprawdzone rady, proszę pomóżcie mi, ponieważ wiem, że to też bardzo źle wpływa na wzrost roślin i również na rybki. Jeżeli macie jakieś dobre sposoby na obniżenie takiego pH, to proszę. Również zmieniłam oświetlenie w akwarium. Wcześniej było oświetlenie z pasków LEDowych, ale wiedzieliśmy dobrze, że to oświetlenie jest takim przejściowym oświetleniem i zaraz coś się z nim stanie. Więc ja zrobiłam oświetlenie z diod LEDowych z pasmem dla roślin. Oczywiście pod względem merytorycznym pomagał mi Emilet. I wkleiłam również tam szybę OptiWhite dla ochrony przed wilgocią. Nie jest to profesjonalna lampa, więc pojawiają się tam jakieś nieestetyczne elementy i tak dalej, ale tutaj nie chodziło mi o żadną taką nie wiadomo jaką estetykę i piękno, tylko o to, aby ta lampa dawała dobry efekt i tak naprawdę to moim zdaniem zostało osiągnięte. W opisie filmu będzie link i pod tym linkiem będą zdjęcia robione w czasie odnawiania tej lampy, więc będziecie mogli sobie zobaczyć. Kolejne zmiany, jakie się pojawiły, więc to są nowi mieszkańcy u nas. Zakupiłam 20 nowych rybek. Jest to 5 żałobniczek, 5 rasborek, 5 bystrzyków czerwonych i 5 brzanek pięciopręgich. Bardzo mi się podobały te rybki, więc bardzo jestem zadowolona z tego. Obecnie w zbiorniku jest 26 rybek, więc już uważam, że jest w porządku. Jest 112 litrów. Z takich szybkich przeliczeń uważam, że jest w porządku. Oczywiście bardzo cieszę się ze zmian, również zmieniłam ustawienie kamieni. Jestem bardzo pozytywnie nastawiona i trzymajcie kciuki, aby było wszystko dobrze. Żegnam. Pa.